W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, ta niedziela wprowadza nas w okres Męki Pańskiej. Jest to czas szczególny, w którym są zasłonięte wszystkie ozdoby naszego Kościoła. Czas, w którym zasłonięte są krucyfiksy, obrazy, figury, ponieważ Kościół każe nam wejść w sedno, istotę rzeczy. Każe nam wejść w mękę Pana Jezusa, skupić się duchowo na tym wydarzeniu zbawczym, najważniejszym dla całego rodzaju ludzkiego. Drodzy wierni, musimy sobie zadać pytanie, czym jest męka Pańska? Czym jest ta męka dla nas i dlaczego ona została podjęta? Otóż męka Pańska nie jest zwykłą egzekucją, ponieważ widzimy dzisiaj w Ewangelii, że Żydzi chcieli zabić Chrystusa według swojego zwyczaju, kamienując go, i już chwycili za kamienia, żeby rzucić na niego, ale nie była to jeszcze godzina, w której miał Chrystus Pan złożyć tą ofiarę za rodzaj ludzki, dlatego ukrył się przed swoimi prześladowcami. Doskonale wiemy, że również i w Nazarecie jego współrodacy chcieli go strącić ze skały po jego kazaniu w Nazarecie, w synagodze, ale Pan Jezus przeszedł pomiędzy nimi i nikt mu nic nie mógł zrobić złego. Drodzy wierni, jest to ofiara Pana Jezusa Chrystusa, którą On składa za rodzaj ludzki. Jest to ofiara, którą On w sposób dobrowolny składa. On jest sam kapłanem, jak poucza nas list do Hebrajczyków, i On jest sam żertwą. Jego krew jest tą krwią, która zadość czyni za rodzaj ludzki. I drodzy wierni, dlaczego tak jest, że tak okrutna ofiara musiała być złożona na ołtarzu krzyża? Tak straszne męczarnie, które Pan Jezus podjął. Po pierwsze, powodem tego jest miłość Boga. Pan nasz Jezus Chrystus, dlatego że ukochał swojego Ojca, a ten Ojciec został znieważony przez rodzaj ludzki, przez nasze grzechy, dlatego też postanowił, że zadość uczyni. I drodzy wierni, nie byle jak, tylko zadośćuczyni całą swoją istotą, ale że jako Syn Boży, jako Bóg nie może cierpieć. I zarazem nie byłoby to zadośćuczynienie rodzaju ludzkiego, dlatego też przyjmuje naturę ludzką, ażeby móc ją złożyć w ofierze, ażeby móc całą swoją ludzką naturę ofiarować Ojcu jako zadośćuczynienie za te straszne grzechy, które obrażają Boga od początku dziejów ludzkości aż do tego momentu. Chrystus Pan składa tą ofiarę za cały rodzaj ludzki. I widzimy doskonale, jak ten rodzaj ludzki postępuje wobec Chrystusa, postępuje wobec Boga. Ten druga przyczyna tego to jest właśnie, to są grzechy nasze. To, co widzimy w Ewangelii, pokazuje bardzo wyraźnie, że słuchacze Chrystusowi są doszczętnie przesiąknięci tą nienawiścią. I chociaż nie są w stanie wykazać Panu Jezusowi żadnego grzechu, pomimo tego, że On rzucił im to wezwanie, to chwytają za kamienie, ażeby rzucić na Chrystusa. Przecież to nie tylko ci Żydzi chwytają za kamienie, ażeby rzucać na Chrystusa. To przecież my jesteśmy tymi, którzy codziennie chwytamy te kamienie, ażeby rzucić w Chrystusa. My jesteśmy tymi, którzy codziennie próbują ukamienować Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nasze grzechy codzienne, powtarzane, mniejsze i większe, to są te kamienie, które lecą w kierunku boskiej osoby Pana naszego Jezusa Chrystusa. Drodzy wierni, mały kamień również dotkliwie boli, kiedy jest rzucony z całą siłą. Pomyślmy, ile mamy takich małych kamyków, których nie chcemy się wyrzec i codziennie celujemy nimi w Pana Jezusa. Ponieważ On chce przyjść, bo On chce królować, bo On chce być rzeczywiście Panem całego naszego życia, naszej rodziny, naszej ojczyzny i całego świata. I kiedy On się pojawia na naszym horyzoncie jako król, to lecą te kamienie, ażeby poszedł precz. Traktujemy go, jak Żydzi kiedyś traktowali trędowatych. Kiedy zbliżał się taki, to i kiedy podchodził zbyt niebezpiecznie, zbyt blisko, to ci, którzy byli czyści, mieli prawo odpędzać nawet rzucając kamienie w takiego trędowatego. Oto przychodzi do nas nie trędowaty, przychodzi Chrystus. Przychodzi ten, który jest królem naszym, ale my nie chcemy się pogodzić. I drodzy wierni, męka Chrystusowa jest po to, żeby za te nasze kamienie, które lecą przeciwko Niemu, wynagrodzić, ażeby zapłacić tą cenę zadośćuczynienia, której my nie jesteśmy w stanie sami z siebie zapłacić. I tutaj, drodzy wierni, kiedy patrzymy na mękę Chrystusową, musimy sobie uświadomić, jak straszne są konsekwencje mojego grzechu. I ta męka powinna mnie skruszyć. I drodzy wierni, nie tyle emocjonalnie, chociaż i to jest ważne, co wewnętrznie i duchowo. Dlatego też i wystrój Kościoła nie tyle nam każe wpatrywać się w wizerunki Chrystusa ukrzyżowanego, co każe nam przedostać się za tą zasłonę w duchu przed Pana Jezusa, ażeby tam stanąć przed Nim i rzeczywiście prawdziwie skruszyć swoje serce. To jest istotne. Zobaczmy, że Pan nasz Jezus Chrystus chociaż mógł zadośćuczynić Ojcu na różny sposób i mógł nas odkupić również w sposób o wiele mniej dotkliwy i bolesny, to mimo wszystko chciał dać wszystko. Chciał dać całego siebie. I od nas się żąda, Bóg od nas oczekuje nie czegokolwiek, nie tylko jakiegoś paciorka na odczepnego, nie tam jakiegoś jednego dnia postu, tylko chce od nas wszystkiego. Co znaczy, że chce od nas wszystkiego? Chce, ażeby Chrystus w nas królował. Ten Chrystus ukrzyżowany jest królem naszym. Jezus Nazarenus Rex Judeorum. My jesteśmy nowym Izraelem, Kościołem Świętym, ale czy rzeczywiście Chrystus ma prawo królować? A więc pierwsza rzecz, powinniśmy wypuścić z rąk naszych te kamienie, które przyzwyczailiśmy się rzucać w Pana Jezusa. Powinniśmy poprzestać znieważać Go tymi grzechami, nie tylko tymi śmiertelnymi, nie tylko tymi dużego kalibru kamieniami, ale również i tymi małymi, do których żeśmy się przyzwyczaili, które stały się naszą rutyną. Jakieś obmowy, jakieś plotki, jakieś kłamstwa, jakieś wybuchy niekontrolowane, jakieś, powiedzmy, zaniedbania, lenistwa, odkładanie obowiązków na potem, uciekanie do jakichś, powiedzmy, tematów zastępczych, albo również, jak to często jest, nadużywanie komputera, telewizora, komórki, zamiast tego, żeby zająć się tym, co jest konieczne dla mnie i dla zbawienia mojego pożyteczne. Drodzy wierni, nie tłumaczmy się po tym, że czasu nie mam, bo wielokrotnie jest tak, że mam czas na plotki, mam czas na telefon, mam czas na komputer, ale nie mam czasu na to, co Bogu się podoba. Chrystus żąda ode mnie, ażebym wypełniał wolę Jego. A ja mówię, nie mam czasu, ale na moją wolę niestety mam czas. Tyle, że droga to zgubna i doprowadzi donikąd, jeżeli będę pełnił swoją wolę, a zaniecham pełnienia woli Chrystusowej. Amen.